Zaplecze Sportu. Podcast, w którym w prosty sposób przedstawiamy metody i narzędzia służące poprawie zdrowia, samopoczucia i wyniku sportowego. W łatwy sposób, używając prostego i zrozumiałego języka, opisujemy zagadnienia z zakresu diety, treningu i regeneracji. Jeżeli poszukujesz prostych wskazówek, które pozwolą Ci czuć się lepiej, wyglądać lepiej i osiągać lepsze wyniki, ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam na zaplecze. Cześć, witam Cię w 38. odcinku podcastu Zaplecze Sportu. Jest to pierwszy odcinek w nowym 2021 roku i mam nadzieję, że w tym roku uda Ci się poprawić zdrowie, samopoczucie, sylwetkę czy wyniki sportowe, bo nie ma co ukrywać, że części osób, która z nami współpracuje, również na tym zależy. Z naszą pomocą, z pomocą tego, co robimy na co dzień w gabinecie, z pomocą tego podcastu. I liczę na to i życzę Tobie, żeby wszystkie cele, które wybrałeś sobie w tym roku, udało Ci się zrealizować i żeby tej motywacji nie zabrakło Ci aż do samego końca. Jednym z celów, które stawiamy sobie w nowym roku, są cele związane z poprawą zdrowia, poprawą diety i tym tematem chciałbym się dzisiaj zająć. A mianowicie chciałbym Ci pomóc odpowiedzieć na pytanie, czy jesteś gotowy na współpracę z dietetykiem? Jak taka współpraca wygląda i czy jest to to, czego właśnie w tym momencie potrzebujesz? Nie przedłużając, zapraszam na zaplecze. Nowy rok, nowe cele, nowe marzenia, nic tylko je realizować. Co prawda ja nie jestem z osób, która lubi zaczynać od poniedziałku, od nowego roku. Ja raczej nie stawiam sobie nowych celów, chociaż cele może i jakieś są i one są zmienne w poszczególnych latach, ale jest to raczej poprawianie swoich własnych nawyków, przyzwyczajeń, tego co robię na co dzień. Natomiast wiele osób, zwłaszcza na początku roku, stawia sobie cele związane z poprawą tego, co jemy, z poprawą tego, jak się ruszamy, jaki styl życia prowadzimy. I jednym z tych celów jest współpraca z dietetykiem. Oczywiście nie każdy musi współpracować z dietetykiem, jeżeli chce poprawić sposób swojego odżywiania i temu tematowi chciałbym poświęcić dzisiejszy odcinek. Na początku chciałbym Ci opowiedzieć, jak wygląda współpraca z dietetykiem, potem porozmawiamy, czy poopowiadam Ci trochę o zaletach współpracy z dietetykiem, o ewentualnych minusach współpracy z dietetykiem, a na końcu spróbuję odpowiedzieć na pytanie, dla kogo jest, a dla kogo nie jest współpraca z dietetykiem.
Jak to wygląda w naszym przypadku? Mam na myśli tutaj nasze Centrum Edukacji Żywieniowej i Sportu. Oczywiście, jeżeli zgłaszasz się do nas i masz ochotę rozpocząć współpracę, to najczęściej zaczyna się ona poprzez konsultację i zebranie wywiadu. Jest to jedna z najbardziej istotnych części naszej współpracy, gdyż to od tego, jak dobrze uda nam się wykonać tą część, zależy to, jak dobrze będziesz miał dopasowaną dietę do swoich potrzeb. Taka konsultacja czy zebranie wywiadu może odbywać się stacjonarnie w naszym gabinecie, aczkolwiek nie tylko poprzez pandemię, ale również przez to, że pracujemy z osobami zarówno z całej Polski, jak i zdarzają się zawodnicy w zasadzie z całego świata, bo najdalsze osoby były z Australii i z Meksyku, więc egzotyczne kierunki jak na Polskę. Więc nie zawsze jest to forma stacjonarna, równie dobrze może być to forma online i nam ta pandemia tak naprawdę niewiele w naszej pracy zmieniła, bo w tym online czujemy się równie dobrze. Co prawda nie z każdą osobą dobrze współpracuje się z online i nie każdy dietetyk dobrze czuje się we współpracy online. Niektórzy potrzebują tego kontaktu face to face i takie osoby w naszym zespole mamy. Ja raczej należę do tych osób, która dobrze odnajduje się we współpracy online, zwłaszcza z zawodnikami, a ja pracuję głównie z zawodnikami sportów wytrzymałościowych, którzy najczęściej z trenerami również współpracują w formie zdalnej. Jeżeli nie jest to ani online, ani poprzez wizytę w gabinecie, może się to również odbywać poprzez samą ankietę i tak u nas to wygląda najczęściej, jak ktoś zgłasza się poprzez sklep, poprzez naszą stronę internetową. Po opłaceniu zamówienia dostaje do wypełnienia ankietę. Jak otrzymujemy ankietę, to najczęściej kontaktujemy się w celu uzupełnienia informacji, o których w ankiecie nie pytaliśmy, które są już na tyle szczegółowe, że wolimy je doprecyzować bezpośrednio z zainteresowanym. To najczęściej są jakieś kwestie dotyczące udostępniania planu treningowego, tak żebyśmy byli w stanie dopasowywać ten plan żywieniowy bezpośrednio do jednostek treningowych i parę innych elementów kluczowych dla danego dietetyka i to już każdy z naszych dietetyków robi indywidualnie, bo każdy z nas potrzebuje nieco innej informacji o danej osobie w zależności od tego, z kim współpracujemy. O co pyta dietetyk podczas takiej konsultacji? No, najczęściej są to kwestie bardzo indywidualne i tak jak powiedziałem wcześniej, każdy dietetyk ma swój arkusz, według którego postępuje z daną osobą, ale zwykle są to informacje dotyczące stanu zdrowia takiej osoby, czy mamy tutaj do czynienia z jakimiś jednostkami chorobowymi, jak wygląda harmonogram dnia, jakie są umiejętności kulinarne, jaki mamy czas na przygotowanie posiłków, gdzie najczęściej dokonujemy zakupów, jak wyglądał dotychczasowy sposób żywienia, żeby nie robić zmiany naszego sposobu żywienia o 180 stopni, tylko żeby krok po kroku najczęściej modyfikować te zmiany, które uważamy, że są niezbędne w tym w tej poprawie tego, jak na ten moment się odżywiasz. Następnie pytamy najczęściej o przyjmowane leki, suplementy diety, no i oczywiście o aktywność fizyczną, która według nas jest jednym z elementów, który może nie jest kluczowy, ale bardzo pomaga w poprawie stanu zdrowia, sylwetki, samopoczucia i oczywiście wyników w kontekście redukcji tkanki tłuszczowej. Jeżeli podczas tego wywiadu otrzymamy jakieś informacje, które nas zaniepokoją, uważamy, że trzeba by było dogłębnie sprawdzić stan zdrowia, albo okaże się, że już od dawna nie wykonywałeś żadnych badań laboratoryjnych, to najczęściej wysyłamy Cię na badania. Mamy stworzonych kilka pakietów badań w zależności od tego, z kim rozpoczynamy współpracę. Te pakiety badań są stworzone przy współpracy z naszym lekarzem, który ma poza specjalizacją internistyczną, czyli jest to specjalista chorób wewnętrznych, również specjalizację z medycyny sportowej, więc dla każdego mamy stworzony pakiet taki, który w najlepszym stopniu będzie w stanie ocenić stan zdrowia danej osoby w kontekście tego, co planujemy z tą osobą robić. Oczywiście, jeżeli stan zdrowia nas bardzo mocno zaniepokoi, to zdarza się, że kierujemy taką osobę bezpośrednio do naszego lekarza po to, żeby taka osoba była otoczona opieką najwyższej jakości, a takie mamy przekonanie o naszej pani doktor Helenie Zakliczyńskiej, która wiemy, że jest specjalistką jakich mało, więc cenimy sobie współpracę z nią, która do tego może odbywać się w naszym gabinecie. Dalej analizujemy dotychczasowy poziom aktywności fizycznej i obciążenia treningowe, jeżeli mówimy o zawodniku profesjonalnie podchodzącym do sportu albo bardzo mocno zaangażowanym amatorze. No i następnie na podstawie tych wszystkich informacji, które otrzymamy podczas takiego wywiadu, dokonujemy wszystkich obliczeń, które są niezbędne, żeby wyznaczyć zapotrzebowanie energetyczne w dniu wolnym, w dniu z poszczególnymi jednostkami treningowymi, no i zabieramy się za układanie planu. W naszym przypadku, w zależności od tego, w ramach jakiego pakietu ktoś z nami współpracuje, następnie taki plan jest aktualizowany o nowe przepisy co tydzień lub też dopasowywany dodatkowo do planu treningowego każdego tygodnia. Czyli jeżeli trenujesz dyscyplinę sportu, w której zmieniają się obciążenia treningowe z tygodnia na tydzień, dostajesz taki plan treningowy od trenera, to naszym zadaniem jest dopasowywanie co tydzień tego planu żywieniowego tak, żeby pasował on najlepiej do planu treningowego, zakładając oczywiście cele, jakie mamy we współpracy. Między innymi może być to redukcja tkanki tłuszczowej, ale również periodyzacja żywienia pod kątem poprawy zdolności wysiłkowych. Więc to wszystko wykonujemy w ramach pakietu Performance. Tak mniej więcej wygląda ta współpraca. W zależności oczywiście od formy współpracy z nami masz zapewniony kontakt i opiekę dietetyka.
W ramach tego najwyższego pakietu w zasadzie nielimitowaną i nie ma tu żadnego problemu, żeby kontaktować się z nami za pomocą różnych środków mediów społecznościowych, maila, telefonu, tak jak Tobie to odpowiada. Tak mniej więcej wygląda kwestia współpracy. Przejdźmy zatem do tego, jakie są zalety współpracy z dietetykiem. Przede wszystkim otrzymujesz plan dopasowany do Twoich potrzeb. Przez Twoje potrzeby rozumiem tutaj nie tylko kwestię odpowiedniej podaży energii wraz z dietą, która zapewni Ci realizację celu, ale również dostarczenie wszystkich makro i mikroelementów w diecie w odpowiednich ilościach w stosunku do Twoich obciążeń treningowych, stanu zdrowia, czy tego, jaki styl życia na co dzień prowadzisz. Plan otrzymujesz dopasowany do swoich preferencji. Oczywiście, jeżeli uważamy, że to, jak jadłeś do tej pory, jest kompletnie inne od tego, co my chcielibyśmy Ci zaproponować, bo wiemy, że taki model żywienia w lepszym stopniu będzie pasował do celu, który chcesz osiągnąć, to z całą pewnością będziemy ten plan modyfikowali tak, żeby krok po kroku docierać do tego miejsca, w którym chcemy, żebyś się znalazł. Zalety współpracy z dietetykiem to również oszczędność czasu. Pewnie nieraz miałeś takie uczucie, że wchodziłeś do sklepu i nie wiedziałeś, co kupić. Mało tego, wchodziłeś tam głodny i najczęściej kupowałeś więcej i inne produkty niż tak naprawdę potrzebowałeś. Współpracując z dietetykiem, otrzymujesz najczęściej listę zakupów na dany tydzień, na miesiąc, na dany okres czasu, dzięki której możesz w łatwy, szybki i skuteczny sposób dokonać realizacji zakupów. Czyli wchodząc do sklepu masz listę, najczęściej ta lista jest podzielona, czy te wszystkie produkty, które musisz kupić, są podzielone na działy, tak jak występuje to w każdym sklepie spożywczym. W związku z czym wchodzisz do Biedronki, do Lidla, do Tesco czy do innego dyskontu i wiesz, że z działu warzywa i owoce masz wziąć tyle i tyle pomidorów, tyle i tyle papryki, tyle bananów. Nie kupujesz więcej, nie kupujesz mniej. Masz to wszystko wyliczone, tak żeby zużyć to w danym okresie czasu. Więc na pewno oszczędzasz czas, oszczędzasz również pieniądze, bo nie kupujesz rzeczy, które są ci niepotrzebne i które kupiłeś tylko i wyłącznie pod wpływem impulsu, pod wpływem tego, że byłeś głodny, pod wpływem tego, że coś miało ciekawą etykietę i nagle poczułeś ochotę, że chciałbyś to zjeść, ale generalnie potem doszedłeś do wniosku, że jednak w tym roku chciałbyś unikać tego typu produktów. Współpracując z dietetykiem również powinieneś marnować mniej jedzenia albo nie marnować go wcale.
Oczywiście to wszystko zależy od tego, czy mówimy o sytuacji, w której tylko ty jesteś na diecie, a reszta członków rodziny tej diety nie stosuje, czy wszyscy jesteście na diecie. Oczywiście nie jest problemem połączenie diet dla wszystkich osób, tylko dostosowanie ich w odpowiednich ilościach tego samego jadłospisu, przeliczenie go dla każdej z osób w rodzinie indywidualnie i dopasowanie tego planu dla każdej z osób, tak żebyście mogli jeść cały czas to samo, ale jednocześnie dostosowane, żebyście to mieli do własnych potrzeb. Więc zakładając taką formę współpracy, oczywiście powinno się marnować mniejsze ilości jedzenia lub nie marnować go wcale i do tego zawsze, zawsze dążymy. Dlatego też wiemy o tym, że nie zawsze wszystko w sklepie da się znaleźć, chociaż układając plany kierujemy się produktami, które są dostępne w najpopularniejszych sklepach jak Biedronka, Lidl, Tesco, czyli te sklepy, w których najczęściej Polacy robią zakupy. Natomiast jeżeli nie znalazłeś tego konkretnego produktu, który chcieliśmy, ale był bardzo podobny, to w każdym planie masz listę wymienników, możesz sobie w dowolny sposób wymieniać niektóre produkty na inne bez negatywnego wpływu na cały kształt planu żywieniowego. Więc pomimo tego, że jesz według pewnej rozpiski, to dalej staramy się, żeby ten plan był możliwie jak najbardziej elastyczny w tym, co robisz. Co więcej, staramy się, żeby każdy z posiłków, czyli śniadanie w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek i piątek, zwłaszcza w tych planach, które nie są dopasowywane do planu treningowego w formie tydzień przez tydzień, to żeby one miały wszystkie bardzo zbliżoną ilość zarówno kalorii, jak i poszczególnych makroskładników, więc możesz sobie wybierać dowolne śniadanie z całego planu, te, które akurat w danym dniu najbardziej Ci pasuje. Z zastrzeżeniem oczywiście, żeby nie skończyło się tak, że z miesięcznego planu wybierasz 3 śniadania i jesz je w kółko, no bo wiemy o tym, że dieta musi być urozmaicona, a wybierając sobie tylko 3 potrawy, mocno ograniczasz sobie to urozmaicenie w diecie. Co więcej, współpracując z dietetykiem, otrzymujesz gwarancję osiągnięcia celu. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, o ile jesteś w stanie zrealizować plan w 100% i nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o planie żywieniowym. Zwróć uwagę na to, że jeżeli podajesz nam pewien poziom aktywności fizycznej na wizycie stacjonarnej czy online, czy masz rozpisany plan treningowy przez trenera i my pod to układamy twój plan żywieniowy, a ty z jakichś powodów nie realizujesz tych obciążeń treningowych, nie trenujesz tak, jak nam powiedziałeś, to plan nie jest dopasowany do twoich potrzeb. To jest plan, który z planu na redukcję może stać się planem na masę tak zwaną. Z racji tego, że my zakładaliśmy, że będziesz w danym dniu miał godzinę biegania, ty tego biegania nie masz, a w planie masz je ujęte.
Dlatego też najczęściej staramy się dla tych osób, które nie mają dużych obciążeń treningowych, układać ten plan w taki sposób, żeby stałe 4 posiłki były dostosowane do dnia wolnego, a jeżeli masz jakiś trening i te treningi nie są o specjalnie dużych objętościach, to staramy się dodawać dodatkowy posiłek na przykład w formie szejka regeneracyjnego po zakończonym wysiłku, który występuje tylko i wyłącznie w dni treningowe i swoją kalorycznością pokrywa zapotrzebowanie, zwiększone zapotrzebowanie związane z tą jednostką treningową. Czyli w sytuacji, kiedy w planie był trening, ale ten trening nie został zrealizowany, po prostu nie spożywasz tego koktajlu i dalej ten plan jest dopasowany do twojego celu. Więc dalej masz tutaj tą elastyczność, o której powiedziałem wcześniej. Poza oczywiście gwarancją osiągnięcia celu sylwetkowego, staramy się robić wszystko, żeby rozwiązać Twoje problemy zdrowotne, sylwetkowe, sportowe. To już jest kwestia indywidualna, w zależności od tego, z jakim problemem się do nas zgłaszasz, trafiasz do odpowiedniego dietetyka, albo klinicznego, albo sportowego, albo do kogoś, kto pracuje głównie z osobami ukierunkowanymi na zmiany sylwetki. To, co nas cechuje, to grono specjalistów. Jest nas w zespole kilka osób, które specjalizują się w różnych dziedzinach, w związku z czym podejmując z nami współpracę, podejmujesz współpracę z całym teamem, bo bardzo często, jeżeli mamy jakiś skomplikowany przypadek, to siadamy nad nim wspólnie i rozwiązujemy go tak, żeby było to z jak największym efektem możliwym dla Ciebie. No i jest też taki efekt trochę psychologiczny, że w momencie, kiedy zaczynasz współpracować z dietetykiem i wiesz, że ten dietetyk raz na tydzień, dwa razy na tydzień, trzy razy na tydzień będzie pytał, jak udaje Ci się realizować plan, jak tam treningi, czy nie było problemów z poziomem energii podczas treningu, czy dobrze się regenerujesz w ciągu tygodnia, czy udaje Ci się realizować plan i na ile Ci się udaje realizować plan, to wiesz, że to nie jest tak, że Ty z tym celem jesteś sam, tylko że są osoby, które stoją nad tobą, pilnują, czy udaje Ci się realizować wszystko według zaleceń, to większa jest szansa na to, że będziesz trzymał się tych założeń. Jeżeli pozostajesz z planem sam sobie, to bardzo często jest to tak jak z tymi postanowieniami noworocznymi, gdzie motywację mamy 1 stycznia, 7 stycznia, około 15 zaczynamy ją tracić i 1 lutego już nikt nie pamięta o tym, że zakładał, że będzie biegał 3 razy w tygodniu. Więc jeżeli masz problemy z motywacją, rozważ współpracę z osobą, która będzie pilnowała tego, żeby ten cel, który postanowiłeś osiągnąć, udało się faktycznie osiągnąć. Czy są zatem jakieś minusy lub też wady współpracy z dietetykiem?
Moim zdaniem są. I są one związane, może nie są to wady ani minusy, ale jest to związane z czymś, co jest bardzo charakterystycznie również dla osób, które żywią się na cateringu. A mianowicie czasami jest tak, że w danym dniu mamy ochotę na zjedzenie jednej konkretnej potrawy. I w momencie, kiedy w naszym planie żywieniowym w tym dniu jest ujęte zupełnie coś innego i nie wiemy albo nie możemy tego zamienić na potrawę, która nam odpowiada, no to chcąc nie chcąc, jeżeli zależy nam na trzymaniu się planu, nie jesteśmy w stanie zjeść tego, na co mamy ochotę, tylko trzymamy się tego, co jest w rozpisce. Oczywiście, jeżeli mamy elastyczny plan, nie jest to plan, czy nasza aktywność fizyczna nie jest bardzo duża i dobrze przeprowadzimy tą rozmowę z dietetykiem, to dietetyk powinien ułożyć nam posiłki, potrawy, które trafiają w nasze preferencje żywieniowe, w nasze gusta kulinarne i niezależnie od potrawy, którą weźmiemy z jadłospisu, to ona będzie nam smakowała. Natomiast czasami jest tak, że po prostu mamy na coś ochotę i nie będąc na diecie byśmy to zjedli, a stosując się do planu mamy z tym problem. Oczywiście jeżeli raz na dłuższy okres czasu wyłamiemy się z tej diety, to nie ma w tym nic złego. I spokojnie takie postępowanie my jako dietetycy akceptujemy, nawet do niego zachęcamy, bo nie chodzi nam o to, żeby ktoś w 100% realizował plan i trzymał się kartki, tylko żeby poprzez współpracę z nami budował nawyki żywieniowe i świadomość żywieniową, która będzie pozwalała mu dokonywać lepszych wyborów. I to jest nadrzędny cel współpracy z każdą osobą, niezależnie od tego, z jakim celem do nas przyszła. Dla kogo zatem jest współpraca z dietetykiem? Przede wszystkim dla osób, które chcą w zdrowy sposób zmienić swoją sylwetkę, bo najgorsze, co można zrobić, to katorżnicze diety, które z jednej strony nam w ogóle nie smakują, nie dają nam uczucia satysfakcji podczas jedzenia, nie spełniają, nie wchodzą w nasze gusta kulinarne, a dodatkowo mogą być groźne dla naszego zdrowia, gdyż stosujemy na przykład diety głodówkowe. Takich rzeczy my nie akceptujemy, dlatego jeżeli chcesz w zdrowy sposób zmienić sylwetkę, to współpraca z dietetykiem jest dla Ciebie. Również współpraca z dietetykiem jest dla osób, które borykają się z różnymi jednostkami chorobowymi. W wielu z nich dieta może w znaczący sposób wspomagać proces leczenia lub też rekonwalescencji po przebytej chorobie, więc dla takich osób również współpraca z dietetykiem może przynieść wiele korzyści.
Wreszcie dla sportowców, w zasadzie bez względu na poziom zaawansowania, dla tych, którzy chcą poprawić wyniki sportowe, którzy chcą w bezpieczny sposób pozbyć się tkanki tłuszczowej, jednocześnie móc dalej realizować obciążenia treningowe, gdyż bardzo często osoby, które uprawiają sporty wytrzymałościowe, stosują bardzo katorżnicze diety, przez które nie są w stanie realizować obciążeń treningowych zakładanych przez trenerów i tak naprawdę nie przynosi to efektu ani w postaci poprawy zdolności wysiłkowych, ani w postaci redukcji tkanki tłuszczowej. Jedyne, co osiągamy, to frustrację, a tego nie życzę nikomu. Więc dla takich osób również współpraca z dietetykiem może przynieść wiele korzyści. Również wiele korzyści może przynieść współpraca z dietetykiem zawodnikom, którzy mają problemy żołądkowo-jelitowe, zarówno podczas treningów, jak i podczas startów. Jest wiele strategii żywieniowych, wiele strategii treningowo-żywieniowych, które jesteśmy w stanie wprowadzić. Możemy wprowadzić trening jelita, możemy wprowadzić trening przewodu pokarmowego, możemy nauczyć nasz organizm trawienia dużych ilości węglowodanów podczas wykonywania wysiłku, konsumowania i przyswajania dużej ilości płynów podczas wykonywania wysiłku. Wiemy, że ten przewód pokarmowy jest możliwy do adaptacji w różnych scenariuszach żywieniowo-treningowych i to staramy się robić z zawodnikami sportów wytrzymałościowych, którzy zgłaszają takie problemy. Więc jeżeli miałeś problemy, czy to energetyczne, czy problemy żołądkowo-jelitowe podczas wykonywania wysiłku, to tutaj również współpraca z dietetykiem może przynieść wiele korzyści. Ale żeby nie było tak kolorowo, są również sytuacje, w których osoba nie powinna współpracować z dietetykiem. Dla kogo współpraca z dietetykiem nie jest wskazana? Przede wszystkim dla osób, które szukają magicznego środka na redukcję. Takiego jeszcze nikt nie wynalazł. Więc jeżeli liczysz na to, że przyjdziesz i otrzymasz bardzo prostą receptę, która ograniczy się najlepiej do stosowania jednej tabletki, która załatwi cały efekt, to niestety, ale dietetyk to nie jest miejsce dla ciebie. Tutaj trzeba nastawić się na długotrwałą współpracę, która małymi krokami będzie przynosiła stopniowo duże efekty. Również nie jest to miejsce, mówię tutaj o gabinecie dietetyka, dla osób, które chcą zapłacić za dietę, ale nie chcą jej wdrożyć w życie, czyli takie myślenie trochę życzeniowe. Przyjdę do dietetyka, zapłacę najlepiej dużo, a potem odhaczę sobie to miejsce jako tam też mi nie pomogli, to znaczy, że mam genetykę, która predysponuje mnie do posiadania dużej ilości tkanki tłuszczowej i nie ma dla mnie żadnego ratunku. Jest ratunek niemalże dla każdego, u każdego da się osiągnąć efekty, ale musi wiązać się to z chęciami, zaangażowaniem i przede wszystkim realizacją celów i to w długofalowych wymiarach.
Współpraca z dietetykiem również nie jest dla osób, które myślą, że w 2-3 tygodnie pozbędą się tego, na co pracowały przez kilkanaście lat. Niestety, ale to tak nie działa. Jeżeli hodowałeś duży brzuch, gromadziłeś tkankę tłuszczową przez kilkanaście lat, to nie licz na to, że w 2, 3 czy 4 tygodnie pozbędziesz się kilkunastu kilogramów. W takiej sytuacji jedyne, co by nam pozostało, to amputacja, której skończy, na tego nikomu nie życzę, więc małymi krokami, poprzez odpowiedni deficyt energetyczny, za pomocą diety, która tak naprawdę jest na tyle smaczna, że my nie czujemy się jak na diecie. W ogóle bycie na diecie kojarzy nam się z czymś niemiłym, a większość osób, która z nami zaczyna współpracę, pyta się, jaka dieta? Czy po pewnym czasie mówi, jaka dieta? Ja w ogóle nie czuję, że jestem na diecie. Jem produkty, które mi smakują, w ilościach, które są czasami nawet dla mnie wydaje się, że większe niż powinny być, a efekty mówią same za siebie. Więc długofalowo, w miły, przyjazny sposób jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę wiele, ale trzeba się uzbroić w cierpliwość i trzeba wykazać się systematycznością. Również współpraca z dietetykiem nie jest dla osób, które bez jakichś mocnych wskazań medycznych upierają się na stosowaniu diet eliminacyjnych, które mogą negatywnie wpływać na ich stan zdrowia. A przynajmniej ja z takimi osobami nie chcę współpracować. Jeżeli ktoś przychodzi do dietetyka i próbuje mu wmówić, która dieta jest dla tej osoby najlepsza i próbuje mu tak naprawdę zrobić za niego całą pracę, byleby ten dietetyk się pod tym podpisał, to nie tędy droga. To nie jest tak, że jak idziemy do lekarza, to tak naprawdę już postawiliśmy diagnozę, wiemy jak się leczyć, potrzebujemy tylko receptę. W przypadku współpracy z dietetykiem również tak nie powinno to wyglądać. No i na końcu współpraca z dietetykiem z całą pewnością nie jest dla osób, którym brak jest motywacji do realizowania założeń planu. Musisz pamiętać, że współpraca, czy w zasadzie praca z dietetykiem to współpraca. Tylko wspólnym wysiłkiem możemy osiągnąć zamierzone cele. Jeżeli jedna z osób nie jest skłonna do współpracy, to wpłynie to nie tylko negatywnie na wyniki, ale również nie będzie przynosiło satysfakcji drugiej stronie. Ja osobiście uwielbiam pracować z zawodnikami na różnym poziomie zaawansowania. Dzięki temu mam możliwość rozwiązywania problemów o różnym stopniu trudności. Nie lubię natomiast sytuacji, kiedy daję z siebie 100%, a druga strona nie szanuje mojej pracy. Wtedy niezależnie od wynagrodzenia, jakie otrzymuję, nie mam ochoty kontynuować współpracy z taką osobą. Pamiętaj proszę o tym, że dietetyk chętnie ci pomoże, nawet jeżeli będziesz tak zwanym trudnym przypadkiem. Będzie natomiast wymagał od ciebie pewnego poświęcenia, bo tylko w ten sposób jesteście w stanie wspólnymi siłami rozwiązać problemy, z którymi się zgłaszasz.
Więc chciałbym, żeby na koniec było takie przesłanie, że praca z dietetykiem to współpraca, w której przede wszystkim ważna jest komunikacja swoich potrzeb. Jeżeli coś jest nie tak, to trzeba tego dietetyka o tym informować. Ten dietetyk wtedy wprowadza odpowiednie zmiany i poprzez współpracę w długiej perspektywie czasu osiągamy cele, z którymi się dana osoba do nas zgłasza. To tyle w tym pierwszym odcinku w nowym 2021 roku. Mam nadzieję, że trochę nakreśliłem Ci, jak wygląda współpraca z dietetykiem, jak powinna wyglądać współpraca z dietetykiem. Oczywiście, jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące współpracy indywidualnej, to pisz do nas na kanałach mediów społecznościowych lub na maila kontakt@cezis.pl. Bardzo chętnie odpowiemy na wszystkie pytania. Bardzo chętnie podejmiemy współpracę z każdą osobą, która naprawdę będzie chciała coś zmienić, niezależnie od tego, czy będzie to problem dotyczący zdrowia, samopoczucia czy wyniku sportowego. To tyle w tym 38. odcinku podcastu Zaplecze Sportu. Pamiętaj, że jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami, subskrybuj nas na platformie, na której słuchasz, czy to jest Apple Podcast, czy jest to Spotify, czy SoundCloud, czy YouTube. Zwróć uwagę i upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, żebyś mógł otrzymywać odcinki w każdy poniedziałek. To tyle z mojej strony. Życzę Ci udanego dnia i trzymam kciuki za realizację wszystkich celów, jakie postawiłeś sobie w tym roku. Do usłyszenia.